A więc koniec. Nie ma lotników. Nie ma lotniczek. Zostały młode, nieprzelotowane. E, koniec. Kończy się. Ja nie mam chęci dzisiaj się denerwować, bo nie mam po co. Zaczęło się dziesięć lat temu, a kończy dzisiaj. Zaczęło się czwartym pierwszego roku wicemistrzem, nie, e, czwartym miejscem w sekcji i D. Po prostu musiałem sprzedać. Jest mi szkoda. Ale to się spiąłem, da. No co, hodowla zlikwidowana. Prawdopodobnie ostatni filmik. Młode jeszcze są do sprzedania albo do oddania piesich. To nie ma w sporcie niepełnosprawnych. Miałem się nie denerwować. Miałem się nie denerwować. Eee. Dobra, kończę, bo to nie ma sensu. I, i po co się złościć, po co irytować? Komu to pomoże? No były ostatnie lata fajne, dwudziesty, dwudziesty pierwszy. Ta wojna i to wszystko popierdoliło. Ani, ani dobrego samca, ani dobrej samicy.
Nie z tego powodu likwiduję, że złe wyniki, nie. Po prostu inne sprawy wynikają. Mi nie ma kto wozić gołębi już i tyle. A też doszły inne sporty, które zacząłem trenować, które mogą się w Polsce rozwijać. Bo lubicie, bo chciałem zawsze coś uchować, coś mieć. Dziękuję kolegom z oddziału zero cztery osiem dwa za kilka lat lotów. Dziękuję swojemu byłemu lotowemu Dominikowi Dudkowi, Tomkowi Dąbrowskiemu. Ale chuj. Mieć takie gołębie na początku i nie mieć wiedzy. Niepotrzebnie, że pomarnowałem. Było fajne. Nie wiedziałem. Jeszcze думałem. To by była nadzieja. Ale nie będzie. Weźcie, zadzwońcie pięćset dziewięć dwa dwa sześć trzy trzy dziewięć. To jest mój numer. Chcemy je sprzedać. Wystawiam rodowody, dam karty, gołębie będą opisane. Niech ktoś bierze, bo, bo tak, pokazywać. To pewnie będą samiczki, to pewnie będzie samiec, samiec, głowy samiec. Tu jest samiec, pewnie z Holendra, którego nabyłem na aukcji charytatywnej.
Groch pewnie jest po samicy. E, ja nie mogę, zapomniałem. Ale dowody będą. E, po prostu trzeba skończyć. Pożegnać się z chłopakami. Tak. Tego mówię, nawet mnie nie znają dobrze, bo nie mam czasu, kiedy do nich jesteś. Nie wiem, ja... Odechciało mi się w tym roku od gołębi, bo na początku było piętnaście czy dwadzieścia młodych, wszystkie poleciały na styropian, nażarły się, nażarły. I wiadomo, zdechły, dziękujemy, do widzenia. Tyle udało mi się uchować. Nawet nie przelotowany nic. Wiem, że pewnie ktoś mi albo nikt nie napisze, bo to pewnie filmik będzie obejrzany, ale tylko da się łapkę i do widzenia i tyle. Bo nie jestem jakimś tam regularnym publikatorem. Głowy same. Pszenice już na koniec. Ech. Dobra. Kończymy. Zadzwońcie, napiszcie, przyjedźcie, bierzcie wszystkie pocztowe tu, tu, tu i będzie spokój.